Cześć. Kilka słów na temat sytuacji z Omicronem w Polsce w formie takiego krótkiego wideo. Tak będzie prościej wytłumaczyć wszystkie rzeczy. No i oczywiście powiemy sobie, jak sytuacja się ma do tego modelu, o którym opowiadaliśmy sobie dokładnie miesiąc temu, kiedy wyszło, że ten Omikron ma taki potencjał, żeby po prostu strzelić agresywnie w górę. <clears throat> A więc jak się to wszystko ma, co dzisiaj już wiemy na temat sytuacji do tamtego modelu, no i czego możemy się spodziewać. No. W skrócie, od czasu, kiedy nagraliśmy sobie tamten film, dużo danych już wpadło do bazy GISAID. Tu są mniej więcej screenshoty z tego, jak to wyglądało w ostatnich dniach. Także widzimy, że ten udział Omikrona drugiego stycznia już był w okolicach pięciu procent. Później była aktualizacja danych, już było jedenaście procent szóstego, dziesiątego dwadzieścia procent. Także widzimy, że to rośnie. Przy czym pamiętajmy, że te dane tutaj w bazie, ja akurat sobie brałem dane ze strony covariance kropka org, to są dane z okresu dwudziestego siódmego dziesiątego, czyli to troszeczkę szybciej narasta. Możemy się spodziewać, że te dane są po prostu trochę spóźnione, no bo też trochę czasu mija od czasu, kiedy próbka zostaje pobrana, do czasu, kiedy oczywiście ląduje to w bazie danych, także te dane zawsze będą przesunięte. <clears throat> Więc czego możemy się dzisiaj spodziewać? No widzimy, że tutaj między drugim, czwartym, to są cztery dni, mamy skok dwa razy. Tutaj też mamy mniej więcej dwa razy, tak? Z jedenastu procent na dwadzieścia procent, no prawie, no niecałe, no ale to wiadomo, wszystko w przybliżeniu, tu w międzyczasie jeszcze święta były, nowy rok, także no trzeba im wybaczyć. No i to przesunięcie, uwzględnijmy jeszcze to przesunięcie, że te parę dni musi minąć, zanim dana osoba zostanie przetestowana testem P C R, a dopiero potem trafi to do testowania, co to był za wariant i dopiero zostanie zgłoszony do bazy GISAID, tak? Także no dzisiaj, piętnastego, myślę, że przy tym tempie wzrostów spokojnie możemy się spodziewać, że lądujemy gdzieś powyżej pięćdziesięciu procent udziału Omikrona w dzisiejszych przypadkach. Dobra, zobaczmy sobie w takim razie, jak to leci dalej. Mamy wykryte przypadki COVID dziewiętnaście w Polsce. No to jest ta biała linia tutaj na wykresie. To jest zmierzona siedmiodniowa średnia krocząca. No i na podstawie tych danych, które przed momentem pokazywałem, czyli tych, rozpisałem sobie to na udziały, tak? Także widzimy udział Omikrona z założeniem, że ostatnie dane były na dziesiątego, a za ten okres no, spodziewam się podobnych przyrostów, więc lądujemy w okolicach pięćdziesięciu procent, no i przekraczamy to, czyli Omikron zdobywa aktualnie dominację, można tak założyć. No a suma e, tych, tych e, dwóch wariantów, czyli Omikrona i delty, która jest na spadku, no daje nam to, co widzimy dzisiaj w statystyce. Tak, mieliśmy spadek Tutaj były święta i chwilowy wzrost, no i zaczyna powolutku rosnąć. Oczywiście ktoś może po, po, pomyśleć, o kurczę, ale to tak <clears throat> wolno rośnie, tak chyba nie będzie jakiejś takiej tragedii jak w innych krajach, gdzie był taki strzał totalny, ale właśnie tutaj ważne jest, żeby rozumieć, że ta suma to nie jest tylko Omikron, tylko to jest suma tak naprawdę dwóch jakby epidemii, tak? Jednej epidemii delty, która jest na spadku. Tutaj mieliśmy wyrównanie i tutaj też była mowa o tym, że o, to taka anomalia, ale Omikron stale sobie rósł, co widzimy po danych w GISAID, tak? On sobie stale rósł, tu nie było ani chwili spadku, tylko potężny wzrost. No i jak sobie do tego spadku delty byśmy nałożyli, tak, ten, tego Omikrona, czyli dodali tutaj, no to mamy mniej więcej taki obraz. Także widzicie, że to jest to samo. Tutaj zwróćcie uwagę w ten punkt. To jest po prostu to samo, czyli one się ładnie nakładają i daje nam wzrost. Tylko właśnie, teraz przyjrzyjmy się dalszym przebiegom, jeżeli się um, <clears throat> no, utrzyma ten wzrost, który wynika z danych GISAID i tak naprawdę z tego modelu, o którym mówiliśmy sobie miesiąc temu, czego możemy się spodziewać. Także tutaj się wydaje, że mamy delikatny wzrost, no to tak na oko by można było pomyśleć, no to będzie sobie rosło. No nie do końca, ponieważ musimy zawsze tego Omikrona traktować jako zupełnie osobną, e, że tak powiem, epidemię, bo to jest nowy wirus, który ucieka odporności, który ucieka tym, e, tym wypracowanym cyfrom, które mieliśmy wcześniej, które prezentowaliśmy sobie. No i prognoza wygląda tak. Ta suma oczywiście zacznie rosnąć w ślad za tą dominacją, tak? Delta, która sobie spadała, ona będzie spadać dalej, tak wynika też z modelu i tak widać też z tych udziałów w bazie GISAID, tak? Także tego możemy się spodziewać, że ona sobie się, się zgasi, ale Omikron idzie w górę, suma w takim razie też strzeli. I to jest przyszły tydzień. Aktualnie Omikron zdobywa dominację. Już mieliśmy dane na przykład z Poznania, sześćdziesiąt procent ponad, Kraków też strzela nieprawdopodobnie, Podkarpacie, także te prawdziwe wzrosty dopiero zobaczymy i to powinno być teraz. Tylko prawdopodobnie też no, nie traktowałbym tego, co będziemy widzieć w liczbach, poważnie do końca, bo pamiętajmy, że w Polsce no, test, ilość testów mamy wykonywanych w okolicach stu tysięcy. Ja nie widziałem nigdy w statystyce więcej niż stu, nie wiem, chyba dwudziestu tysięcy wykonywanych testów, więc spodziewam się, że ten limit osiągniemy i, i potem w zupełnie niekontrolowany sposób pójdzie pandemia. Nie wiem, czy to będzie trzydzieści tysięcy, może czterdzieści tysięcy, czyli to będzie to, co zobaczymy, no bo przy stu tysiącach mniej więcej testów wykonywanych dziennie, ile wyłapiemy tych przypadków? No na pewno nie wyłapiemy więcej, ale model, jak chodzi o sam w sobie, no leci bardzo wysoko, nawet na dwieście tysięcy dziennie przypadków, także no Tyle, jak chodzi o sytuację z Omicronem w Polsce na podstawie aktualnych danych. No myślę, że to jest moment właśnie teraz, kiedy przekraczamy pięćdziesiąt procent. No i zacznie się dziać. I zacznie się dziać właśnie z tego powodu, że Omikron łapie dominację, więc zacznie stanowić ten decydujący składnik na sumie narysowanej białym wykresem. To tyle. Także trzymajmy się wszyscy, szczepmy się i no, trzymajcie się. Cześć.